Widzowie, właśnie wleciała nowa nuta Teens i dzisiaj sobie ją obejrzymy. Trochę zdradzi to, jaki content będzie na tym kanale, ale obejrzyjcie film piętnastego lipca, to tam dowiecie się wszystkiego, bo nie będzie tylko reakcji na filmy. No to już wiecie. No dobra, oglądajmy, widzowie!
Mawiał tu for you to nasza szansa,
Ej, już zaczęli, bo ja się nie zdążyłem jeszcze przygotować na to, dobra.
bo nie ma takich dwóch jak Chudy i Bas Astra.
To na pierwszy rzut oka trochę na randkę wygląda. <laughs>
Nasza przyjaźń większa jest od całego
E, średni pomysł z tym GoPro.
świata. Lubimy słodkie rzeczy i te słodkie hasła. To prawda,
Ojeju, ale słodka piosenka. <laughs>
prawda, że jesteś moją bestii. Nasz
Ej, tutaj Zewu zauważył błąd, bo powinno być bestii, a nie besties.
szary świat działasz jak kolorowe kredki. Jak
O nie, to wygląda fatalnie, że oni tak zmieniają, jakby raz jest prostokąt, raz jest kwadrat, jakby wiecie, raz jest jeszcze jakiś, nie wiem, kolory dodane, jakiś filtr, to wygląda fatalnie.
potrzebuję wsparcia, to ty zawsze jesteś przy mnie. Niech ta przyjaźń nigdy nie przeminie.
No, nigdy nie przemienia, tak? Pewnie za kilka lat już nie będziecie pamiętać o sobie.
Obrabować bank z moją bestii.
<laughs> Oni chcą obrabować bank? Niech policja się nimi zajmie, szczerze, jak najszybciej.
Jest idealna, dziś wyleczę jej kompleksy.
Podbiję cały świat razem z
Ej, co to za głos? To trochę jakby, nie wiem, mi się to kojarzy z chrypą, jakby ona miała chrypę cały czas.
moją bestii. To przyjaźń więcej warta od wszystkich pieniędzy.
Mogę obrabować bank z moją bestii.
Ej, dobra, bo to jest coś takiego, że w poprzednich piosenkach to oni byli tylko chwilę i potem już ktoś inny był, a teraz to mi się już żygać chce tak naprawdę, bo tyle to trwa. I cały czas są właśnie te same osoby gadają, jeszcze tak dziwnie.
Jest idealna, dziś wyleczę jej kompleksy.
Podbiję cały świat razem z moją bestii. To
Mam wrażenie, że oni od początku piosenki to samo śpiewają, ej, ej, <laughs> dziwne.
przyjaźń więcej warta od wszystkich pieniędzy. My
Przyjaźń więcej warta od wszystkich pieniędzy, coś mi się nie wydaje, o nie, nie, nie.
tak jak J J i Sara i tak jak Eli i Lee. Cały czas na przypałach i wszędzie z moją bestii.
Ej, dobra, ta piosenka jest jeszcze taka, że do przesłuchania, ale już drugi raz bym tego nie puścił, szczerze.
Jeśli w podróż życia jechać, no to tylko z przyjacielem. Wolne chwile mamy jak te w filmach.
Ej, to fajne, co ona powiedziała. Mam nadzieję, że tak jest naprawdę poza kamerami.
Włączcie kamerę. Z moją bestii to prestiż, gdy wychodzę na miasto. Milion przygód czeka na nas, a ja czekam na to. Każdego dnia moje serce zdobywasz prawdą. Nie
Ej, mówię wam, bo zaraz się okaże, że oni są razem. Jakby, no.
mamy ograniczeń, bo jesteśmy zgraną bandą.
Mogę obrabować bank
No znowu o tym banku mówią? Ej, co jest?
z moją bestii. Jest idealna, dziś wyleczę jej kompleksy.
Podbiję cały świat razem z moją bestii.
Ej, bo ja mam rzeczywiście wrażenie, że oni cały czas śpiewają to samo dosłownie. Praktycznie, w większości.
To przyjaźń więcej warta od wszystkich pieniędzy.
Mogę obrabować bank
Dobra, ta, od tej piosenki mi się już żygać chce. Nie wiem, co ludzie piszą, że ona jest jakaś fajna, nie? Super, najlepsza piosenka. To kompletnie dla mnie tak nie jest.
z moją bestii. Jest idealna, dziś wyleczę jej kompleksy.
Ej, bo ja rozumiem, że zaraz pewnie zaczniecie mi pisać, że moje piosenki wcale nie są lepsze, ale szczerze to jest taka, taka słodkowata, że aż żygać się chce trochę od niej. Tyle różu, czerwieni tutaj, dosłownie takie, no nie wiem, nie wiem, mi się nie podoba.
Podbiję cały świat razem z moją bestii. To przyjaźń więcej warta od wszystkich pieniędzy.
Mogę czytać cię jak ulubioną książkę.
Ej, on powiedział czytać czy chwytać, bo mi się wydawało, że czytać, a da się człowieka czytać?
Jak jesteśmy razem, czuję się swobodnie.
Tobie powiem wszystko, nawet złą historię.
No ogólnie chyba przyjaciołom to powinno się też mówić złe historie jakby, no.
Bo zaufać sobie to nie żaden problem.
No teraz zaufać, a za kilka lat się okaże, jak jest naprawdę, <laughs> nie chcę nic mówić.
Mogę obrabować bank z moją bestii.
Ej, no przecież on trzeci raz już śpiewa o tym banku, no co jest?
Jest idealna, dziś wyleczę jej kompleksy.
Podbiję cały świat razem z moją
Dobra, ogólnie sorry, że przerwałem, ale to już jest końcówka i tutaj śpiewam już chyba setny raz to samo, mam takie wrażenie. Co chwilę, mogę coś tam zrobić z moją bestią, mogę obrabować bank z moją bestią, no takie, takie, no mogliby wymyślić trochę więcej niż o banku tylko co chwilę. Jeszcze zły przykład <laughs> dawać ludziom. Ogólnie ym, dużo ludzi lubi tą piosenkę, ale już wolę się ten, ale, ale dwa paliona <laughs> niż to. Może bardziej mm, płeć przeciwna lubi takie piosenki właśnie o znajomości, to jest dla nich content. No zdecydowanie dla mnie to nie jest. To tyle na dzisiaj, widzimy się piętnastego, tam dokładnie powiem, co dalej będzie na tym kanale. Wpadajcie też na moje inne kanały, takie jak jado sto procent, tam wysłałem wczoraj, bo wy to oglądacie chyba w niedzielę, nie wiem, ja to w sobotę nagrywam. E, i w piątek też nagrywam <laughs> częściowo. E, tam, wiecie co jest, widzowie? A, tam właśnie o czajniczku wysłałem film, polecam sprawdzić. E, Klockowe jado, tam mam daily shortsowe, są bardzo fajne shortsy, polecam. W większości fajne, <laughs> bo czasami nie wiem co wysyłać, więc wysyłam jakieś gówno. Nieważne. No i wpadajcie też na mister Game, gdzie codziennie praktycznie są shortsy z Brawl Starsa. Tak, to tyle, widzimy się piętnastego na tym kanale. Elo.